Cześć, witamy Was w drugim vlogu na tym kanale. Dzisiaj mamy troszkę roboty, mamy godzinę 8 rano, kończymy dopiero jeść śniadanie. Mamy w planach jeszcze nagrać dzisiaj jeden film na nasz kanał, który pojawi się pewnie niedługo po tym vlogu, także obserwujcie. A za chwilkę, koło południa...
Chwilkę, <laughs> koło południa.
Dobra, dobra.
Może być za chwilkę.
A koło południa ruszamy na imprezę z okazji urodzin. W Gowidlinie dzisiaj gramy, też u nas na Kaszubach, jak zwykle. Także na pewno coś za chwilkę dogramy. Czekajcie, do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Jedziemy nagrywać odcinek na YouTube'a. Się okazało, że na sali jest słaba jak akustyka, żeby to nagrać telefonem.
Jedziemy do mnie.
Tak, wpakujemy się Dominiki do ogrodu i będziemy nagrywać na zewnątrz. Chyba nas nie zleje. No już jest włączony.
3, 4.
Dobra, ja muszę się podłączyć jeszcze.
A my spróbujemy dźwięk jeszcze, nie?
No właśnie, no to potrafimy zagrać?
No i bystra woda, później przerwiemy i gramy coś innego. Ja to będę wycinał. Jak głośno? A co mam zagrać?
Bujaj się, bujaj się.
Jakiś walczyk.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz.
Odcinek na naszego YouTube'a nagrany, challenge od Kasi z TikToka przyjęty. Niedługo się pojawi, sprawdźcie, jak wyszedł. My się już pakujemy do naszej furki i lecimy, bo mało czasu, a musimy lecieć, bo zaczynamy niedługo imprezę. Także za chwilkę się widzimy. Co imprezę to samo. Schody w górę, schody w dół, noszenie sprzętu. Ale czego się nie robi. O, takie piękne schody mamy.
Pakować się, nie ma czasu.
Uciekłaś ostrością. I na dół, i lecimy. I raz. No nic, trzeba to wszystko <laughs> ponosić. Także ponosimy i zaraz się widzimy.
Ponoszone.
Możemy jechać.
Możemy jechać. Jeszcze trzeba spakować. Łatwo nie ma. Zmieści się.
To się zmieści.
Wszystko się zmieści.
Czy my się zmieścimy? Da radę, Dawid logistyk.
Przejść na dietę jakąś specjalną.
No właśnie.
No, Dominika idzie na dietę, słyszycie? Będziemy ją teraz pilnować całe granie.
Co my dobrze live'a nie. Rosołek.
Kocyk, żeby się nic nie pobrudziło.
Bulwy będą.
Zapakowani po same brzegi. Gorzej będzie z rozpakowaniem. Nie, właśnie będzie łatwiej. Otworzymy drzwi, a wszystko wypadnie.
A mój saksofon muszę spakować.
Załadowani do pełna. Nic nie widać. Pokażę z tej strony. Po sądach. <laughs> No, że są trzy miejsca i można pasy zapiąć.
No tak, weź spakuj to. Ja tu saksofonu nigdzie nie mam.
Najwyżej Dominika się nie zmieści, pojedziemy bez niej dzisiaj.
Weź to pewnie tam jakoś nie
Dobrze, że nie słyszała, bo by się jeszcze obraziła.
Dobra, jest.
To się nie zamknie.
Jeszcze orężadę trzeba zmieścić, Dawid. Dawid, a Dominikę zabraliśmy, bo tu nie widać nic.
Ja jestem!
O, tu jest Dominika.
Ja mam miejsce.
No, zapakowani instrumenty, kolumny, możemy jechać.
Fajnie, elegancko.
Czekajcie, musimy się pochwalić czymś. Co?
Co tu pochwalić się?
Pochwalić się, że zrobili paczkomat na wiosce u Dominiki. Rozgryzie to, czy nie rozgryzie tego? O, dało radę. I teraz wielkie brawa dla Dominiki. Tamburyn przyda się. <laughs> Dobra, lecimy. Tankujemy.
Tylko żeby nie przelać.
Kurde, paliwo drogie. Ale dobrze, że mnie to nie dotyczy, bo ja zawsze za stówę tankuję. Ale zatankowane idziemy płacić. My już na miejscu w przepięknym Gowidlinie. Kolejna piękna kaszubska wioska zaliczona. Z restauracja pod Łosiem w Gowidlinie. Dwa łosie, jeszcze trzy w zespole. <laughs> Także zaraz się rozstawiamy i będziemy czekać na naszego solenizanta, na wszystkich gości. Sala malutka, ale się chyba pomieścimy.
Tyle mamy miejsca, żeby się rozstawić dzisiaj. I musimy uważać na łosie. Przed chwilą wrzuciliśmy, jak Dominika odbierała paczkę z paczkomatu.
No.
Oto jest ta tajemnicza paczka. Ponoć jakiś nowy instrument do zespołu.
To jest niespodzianka.
Uwaga.
Ja cię.
Zafoliowane, żeby się nie poniszczyło.
Drogocenne musi być.
No i jeszcze jak?
Markowe.
No ci kurierzy rzucają tymi paczkami, to trzeba uważać.
Ja cię. O, nowy instrument!
Pozdrawiamy Magdę, która chciała do nas dołączyć na tamburynie. Już mamy instrument, zapraszamy Magda.
Zagraj coś.
Jak to się nazywa? Nie wiem, jak się na tę grę. No nie potrafię, jeszcze nigdy nie grałam na tym.
Dobra, Dominika może iść do domu, my idziemy się rozstawiać dalej.
Wszystko przewrócę i będzie.
Lampy rozstawione, daliśmy radę, zmieściliśmy. Łosiu też stoi, patrzy. Teraz możemy rozstawiać sprzęt muzyczny. A Dominika jak zwykle w telefonie.
Ja robię zdjęcia.
Sprzęt rozstawiony.
Czemu oni czarownicą cię nazwali? Czemu oni nie widzieli twej urody? Czemu oni nie płynęli przez te wody tak jak ja? Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na całe lata. Rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, wielkim lasem szedłem, nocy nie przespałem, żeby ciebie spotkać w małym kącie świata, żeby z tobą zostać na całe lata.
My już po marszach powitalnych, po pierwszym toaście. Goście aktualnie siedzą i zajadają się bardzo dobrym obiadkiem. Miałem okazję też już spróbować. Nabieramy siły do tego, aby roznieść tą salę, jak to się mówi. Będzie na pewno ogień. Już się nie możemy doczekać pierwszego bloku muzycznego, widać goście też nie. Gramy dzisiaj z okazji 70. urodzin. A mamy nadzieję i jesteśmy prawie pewni, że impreza będzie trwała równie długo jak nie jedna osiemnastka, czy jak nie jedno wesele. Zobaczymy, na pewno damy znać.
I oczywiście wszyscy wiemy, że ta noc będzie długa i nieprzespana. Więc piosenkę dla Państwa i znowu nieprzespana noc. I znowu nieprzespana noc. I znowu zmarnowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się wódki. I znowu nieprzespana noc. I znowu zmarnowany dzień. Czas życia krótki, napijemy się.
Witamy w przerwie, mamy chwilkę odpoczynku od grania. Teraz stwierdziliśmy, że odpowiemy Wam na komentarze, które zadawaliście nam na YouTubie, pytania, które zadawaliście nam w komentarzach na YouTubie. Zachęcamy Was do zadawania kolejnych pytań w komentarzach do tego vlogu. Przy następnych vlogach na pewno będzie okazja, żeby na to wszystko odpowiedzieć. Także ja zacznę, będę czytał komentarze. Takie utwory w Waszym wykonaniu i na czasie wpadają do ucha. Gratulacje i życzę samych sukcesów. Czekamy na nowe utwory. Wielki szacun dla zespołu, pisze pan Andrzej.
No, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy za miłe słówka i oczywiście kolejne wykonania są w trakcie przygotowywania. Pan Mirosław, witam, pozdrawiam i życzę sukcesów. Proszę o więcej Waszych nagrań, super wykonanie, saksofonistka śliczna.
Ja się naprawdę tak napisał.
Pan Mirosław, dziękujemy panie Mirosławie.
Dziękuję.
Kolejne. Wicia pisze, że pięknie. Również dziękujemy. Kolejny film odpalam, tym razem do Oddam Ci Wszystko.
No.
MRS Gumball. Super wykonanie, czekam na kolejny numer. No tak jak już mówiliśmy, będzie, przygotowujemy.
No, będzie.
Aga pisze, cudowna piosenka i wykonanie, brawo zespół. Dziękujemy i brawo pani Aga. Alpaki, alpaka, alpaki. Bardzo dziękuję za te serce włożone, jest to naprawdę dobra robota, aby więcej takich pięknych rzeczy, słonecznych aranżacji. Kocham, kocham, kocham.
My też kochamy.
My też kochamy, <laughs> panie Alpaka. Pan Andrzej pisze, super utworek, tak trzymajcie, wielki szacun. Wielki szacun też dla pana Andrzeja. Za komentarz, za miłe słówko. Pani Wiesława pisze, super.
Super.
Super. Teraz komentarze do vlogu numer 1. Brawo zwariowani, świetna atmosfera podczas imprezy. To była impreza bodajże z okazji rocznicy ślubu. To był nasz pierwszy vlog. I też pamiętamy, że atmosfera była świetna i zabawa była przednia do białego rana. Pani Ola, super zespół, świetna muzyka.
Dziękujemy.
Daria, super. No to super.
Super.
Pani Katarzyna, ekstra. Ekstra.
Ekstra.
Pan Krzysztof 3, 2, 1, wykrzyknik. XXI wiek, 2022 rok, a wy dalej kartkujecie utwory. Panie Krzysztofie, dziękujemy za miłe słowa.
Ale jesteśmy w trakcie unowocześnienia.
Jesteśmy w trakcie przygotowywania. Tak jest, przygotowywujemy te teksty na tabletach. Niedługo już mamy nadzieję, że na przyszłych imprezach będzie nowocześnie, nie będzie kartkowania, będą wszystko w tabletach będzie.
Tak, będzie nowocześnie.
Ach ja.
Ostatni nasz utwór, film na YouTubie. Pani Katrina, mega super. Co możemy powiedzieć?
Super!
Mega super. Pani Katarzyna, super z okejką.
To jeszcze raz super.
To jeszcze raz super. I pani Bożena, super, super.
Super.
Super, super pani Bożena. Także jeszcze raz zachęcamy was. Zadawajcie może jakieś pytania w komentarzach. Może chcielibyście się czegoś dowiedzieć od nas. Na pewno przy następnej okazji, przy następnym vlogu będziemy odpowiadać.
Tak, my odpowiemy na wszystkie pytania. Dawid
Może zmienimy się tym razem. Ja będę nagrywał, a Dawid będzie odpowiadał. Także do zobaczenia.
się uśmiecha już.
Zadawajcie pytania.
Ej, bo to zaczyna padać.
Zaczyna padać, wracamy na salę. Mamy trochę do przejścia z powrotem i będziemy grać dalej.
Bo będziemy mokrzy. Szybko.
Pozdrawiamy.
Ja również pozdrawiam.
Szybko, szybko.
Dobra, biegniemy, bo zaczyna padać. <laughs>
Na leżaku murzyn siedzi, zaczepiają go skinheadzi, patrzą tak jak na dziwaka, co opalił się na raka. Obok leży baba goła, to Kołobrzeg do niej woła, a 1, 2, 3, 4, rewelacja na Bałtyku, lody, lody na patyku, ani wódka, ani wino nie zastąpi ci bambino. Rewelacja na Bałtyku, lody, lody na patyku, ani wódka, ani wino nie zastąpi ci bambino. Rewelacja na Bałtyku. Posadzili babę nad brzegiem Dunajca, jednym ruchem kosy obcięli mu włosy. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do nas. Hej, hej, góralu, czy ci nie żal, czy ci nie żal? Hej, hej, góralu, wracaj do nas.
No.
Impreza dobiegła końca. Zostało to, co misie lubią najbardziej, czyli pakowanie sprzętu.
Więcej materiałów znajdziecie na Facebooku, Instagramie i TikToku.
Także kończymy vloga w tym miejscu. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Zapraszamy na kolejne. Pamiętajcie, żeby zadawać nam pytania w komentarzach, na które będziemy mogli odpowiedzieć.